Słyszę Głos. Podcast o rozeznawaniu powołania. Ksiądz MirosławCichoń, prefekt etapu propedeutycznego. Brzmi to może dość tak oficjalnie, natomiast chodzi o to, że jestem wychowawcą kleryków, którzy rozpoczynają swoją formację w seminarium. Wstępując do seminarium, pierwszym etapem jest tak zwany etap propedeutyczny. To jest czas, w którym bezpośrednio nie ma zajęć na uczelni, ale skupiamy się przede wszystkim nad tym wejściu w życie modlitwy, w relację z Jezusem. I chcę Wam dzisiaj przedstawić, w jaki sposób podjąć temat powołania. Zacznijmy od tego, że słowo w języku polskim powołanie jest, jest kapitalne, jest genialne, które już ma w sobie ogromną głębię, bo zawiera w sobie słowo wołanie oraz przedrostek po. A więc jest ktoś, kto woła i ktoś, kto odpowiada na to wołanie. A potem jest cała rzeczywistość, co się dzieje po tym wołaniu. I oczywiście dla nas wierzących w Chrystusa tym, który woła, jest Jezus. To Jezus zaprasza do konkretnej drogi, do konkretnego sposobu życia. A my z kolei na to wołanie odpowiadamy. W jaki sposób rozpoznać to wołanie? Historie kapłanów czy kleryków pokazują, że, że Pan Bóg zaprasza, Pan Bóg woła, powołuje w bardzo indywidualny sposób. Może się wydawać, że są pewne schematy, że gdzieś pewne historie są zbliżone, ale jednak każda z historii jest indywidualna, jest wyjątkowa, ponieważ dotyczy konkretnej osoby. I jak mówimy o tym, że miłość Jezusa jest wobec każdego z nas wyjątkowa, indywidualna, tak również Jego zaproszenie, Jego wołanie względem nas jest wyjątkowe, jest indywidualne. W jaki sposób Pan Bóg powołuje? W jaki sposób możemy rozpoznać to, że rzeczywiście Pan Bóg zaprasza mnie do tej drogi ku kapłaństwu? Można powiedzieć, że jednym ze sposobów, w jaki Pan Bóg woła, to jest wewnętrzne doświadczenie. Takie bardzo indywidualne, bardzo punktowe nawet. To znaczy konkretny moment na modlitwie, na adoracji, czy podczas lektury Pisma Świętego i w swoim sercu wewnętrznie bardzo wyraźnie słyszę głos zaproszenia. I z tym zaproszeniem, z tym głosem, wezwaniem, które rozpoznaję bardzo wyraźnie, słyszę bardzo wyraźnie, wiąże się ogromna radość, wewnętrzna taka radość, która mnie zalewa, która mnie rozpala.
I właściwie jestem już przekonany o tym, że Pan Bóg do tej drogi mnie zaprasza. Ale to nie jest jedyna droga, jedyny sposób, w jaki Pan Bóg powołuje. Wiele osób nie usłyszy głosu w taki sposób bardzo konkretny, w którym mogliby powiedzieć, tak, to jest ten moment, w którym Pan Bóg mnie zaprasza. Pan Bóg również mówi, woła przez pragnienia. To znaczy, jeżeli ktoś lubi spędzać czas w Kościele, budzi się w nim umiłowanie liturgii, chce się spotykać z Panem Bogiem, to właśnie warto sobie zadać pytanie, czy może Pan Bóg nie zaprasza mnie do tej drogi, drogi ku kapłaństwu. Żeby wstąpić do seminarium, nie trzeba mieć tej pewności stuprocentowej, że Pan Bóg mnie powołuje. Przychodzimy do seminarium po to, żeby ten głos rozpoznać, żeby rozeznać, czy rzeczywiście Pan Bóg zaprasza mnie do tej drogi. I z jednej strony chodzi o to, aby wewnętrznie rozeznawać, wewnętrznie się umocnić w, w tym głosie, w rozeznaniu tego głosu, ale także, żeby w sposób zewnętrzny, zewnętrzny poddać rozeznaniu przełożonym, mówimy Kościołowi, czy rzeczywiście Pan Bóg mnie zaprasza do tej drogi. I to można by właściwie w taki sposób bardzo schematyczny o tym powiedzieć, o, o rzeczywistości powołania. Jeżeli ktoś z was, zwracam się tutaj do młodych bezpośrednio, jeżeli ktoś z was zastanawia się nad tą drogą, czy rzeczywiście Pan Bóg nie powołuje mnie do tej drogi ku kapłaństwu, warto pomyśleć o tym, jak ja reaguję na głos Pana Boga. To znaczy, jaka jest moja osobista relacja z Jezusem. Tak najprościej mówiąc, czy ja lubię się modlić? Czy to świadomość tego, że, że mam iść do kościoła, rodzi we mnie radość, czy raczej znużenie, zniechęcenie? Jeżeli jesteś osobą, która rzeczywiście czuje, że Pan Bóg cię zaprasza, to czas w kościele, czas na modlitwie będzie dla ciebie czasem najpełniejszym, najowocniejszym. I, i będziesz chciał tam, tam przebywać. Mówimy o tym też niejednokrotnie, że oprócz tego wewnętrznego głosu przeświadczenia są też również znaki. Nie mówimy o przypadkach, ale o znakach. To znaczy, ktoś z zewnątrz już na tym etapie dostrzega, że jesteś osobą, która mogłaby wstąpić do seminarium. To znaczy, ktoś z zewnątrz dostrzega pewne znaki, które mogłyby świadczyć o tym, że droga kapłaństw, ku kapłaństwu, droga kapłańska jest dla ciebie.
Na przykład dostrzega cię w kościele twój ksiądz proboszcz, czy nawet y, ktoś ze wspólnoty parafialnej. Y, pojawiają się takie opinie, że ten mógłby wstąpić do seminarium. Y, to jeszcze nie oznacza, y, że tak na pewno jest, że Pan Bóg cię powołuje, ale jeżeli oprócz wewnętrznego y, głosu, który słyszysz, otrzymujesz jeszcze y, takie głosy z zewnątrz, to na pewno warto wstąpić do seminarium, żeby ten głos rozeznać. Mamy świadomość tego, że żyjemy w takim świecie, wiele informacji do nas dociera. Można powiedzieć, że wiele wiadomości, czasem też po prostu szumów. I pośród tych różnych głosów, które do nas docierają, jest też głos Jezusa, który próbuje się do naszego serca przebić. I niejednokrotnie jest bardzo trudno Jezusowi przebić się do naszego serca, czy też Jego głos jest jakoś tłumiony, zagłuszany przez różnego rodzaju szumy, tak byśmy mogli powiedzieć obrazowo. I seminarium jest też takim czasem, w którym możemy niejako zredukować inne szumy na to, żeby nastawić serce, uszy na głos Pana Boga, tak żeby się upewnić, żeby nasza pewność co do naszego powołania wzrosła, żebyśmy mogli odkryć już na, z większą pewnością, że Pan Bóg mnie zaprasza i na ten głos odpowiedzieć.